Siema! Elo panelo. Dzisiaj, dzisiaj chciałem rozegrać wiedzę to potęgę z, razem z moimi braćmi z Z X I.
Nie no, ja jestem na wsi, tylko laptopa sobie kupiłem i na laptopie siedzę. Chłopie, ja mam lepszego laptopa niż <laughs> komputer.
Luki ma lepszego laptopa niż ja też mam komputer.
A to jest Brandon Show Party Quiz?
Brain Show.
Nie, Bagietson, zobacz, zobacz do mnie na, na streama.
A, no dobra.
Ja pamiętam, że mieliśmy w to grać rok temu, kurwa, xayoo tak powiedział.
A,
no, zaraz gramy, <laughs> zaraz gramy, zaraz gramy. Grasz w Brain Show z nami?
Siema.
No kurwa, no pewnie, ale dzisiaj akurat nie mogę.
O, nie?
Tylko takiego mam, takiego mam win streaka na A P S Realu.
No tak, no tak. To nie tak, że miałeś placementy na streamie grać?
No kurwa, ale no nie wyszło.
No nie wyszło.
Nie było godzinek zajebane.
Klasyczna sraka na widzów, nie?
Jeszcze, jeszcze do...
Ma, jak bardzo chcesz grać w Elden Ringa
Chwila, bo kot czeka, aż mu drzwi otworzę. Czego ty chcesz, grubasie?
Jeden... Co ty? Kurwa, zwyzywała mnie normalnie.
Po prostu!
Ej, to mam kupować, pobierać czy nie?
Ta.
No ta, jesteś
Tak, kupuj, pobieraj normalnie.
Dobra,
Jak ktoś to nie grał, to macie strzałkami odpowiedzi. Góra, y, boki, dół.
Ta, No.
Dobra.
I to wszystko, co robicie.
Dobra.
Tak.
Piotr! Przed programem widziałem, że były czytane ciężkie
o.
To, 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 Piotr to
encyklopedie.
Dokładnie, to ja.
Może jest to, jakiś sposób? Pio!
Każdy chciał
Pierwszy
Pio, pio.
O, to jo, to jo.
czterdzieści O,
widzów
Bagieta.
Się pojawił.
Pieróg, bagieta.
Witaj. Darmozjad!
To ja.
Czyli nasz nowy uczestnik. Jego poprzednik zniknął w niewyjaśnionych okolicznościach.
Jego poprzednik? Chodzi o ojca?
Mózgu! Mm, postawa zgarbiona, strach w oczach, nie wie co zrobić z rękami.
To VYSOTZKY?
Ewidentnie świeżak w naszym
Ej, kto to jest mózgu?
To ja!
Maksiu, nie?
Liczę na ciebie. Wyglądasz jak przyszły zwycięzca.
No i tyle, nie?
Alfons! Oho.
No to Dejvid, tak?
To
Widać jakiś
Na miejscu pozostałych już bym się zbierał do domu.
Nie. tak?
Tak, to Dejvid.
Tak.
Dejvid, Dejvid.
Kleopatra! Rodzina dzwoniła, że trzyma za ciebie kciuki.
Pierwsza runda,
Zaczynamy Darmozjad! Oto kategoria.
Nie? Oho, Darmozjad to co? Pewnie ciekawostki.
Dawaj modę, dawaj moda, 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 moda.
Gdzie moda?
No to moda.
Co gdzie moda? Chłopie, nie znasz się na modzie?
chyba, chyba, Chyba Kasia tego nie
Dobra, ja wiem, co to jest maskara.
Chłopie, kurwa.
Eee.
Chłopie.
Nie wybiera!
Dobra.
Strzałkami. Chłopie, piruk, aś ty masz.
Bagieco!
Szminka, kurwa.
Liczę, ale nie tu.
Z największych corocznych wydarzeń w świecie mody jest...
O, to wiadomka.
Ej, dobra, to jest...
To musi być to, nie?
Ej, ale mi to nie wybiera
Nie no, to musi Wybierasz, wybierasz Bagieta, tylko później ci pokazuje.
Strzałki! Strzałkami. Jak?
Jaka jest poprawna odpowiedź.
Darmozjad!
A, dobrze, dobrze.
Masz nie...
Dobra.
Lemonki to popularne okulary, których
Lennon?
Co to kurwa jest?
Prosizna.
Okulary.
To jest to kurwa proste jak chuj. Dobra, kurwa.
A, Dobrze.
Kurwa.
No ja to wiem.
Jaką długość w metrach miał najdłuższy welon na świecie?
No kurwa.
Najdłuższy welon. W metrach, kurwa?
pięć dziewięćset jak coś.
Sprawdźmy, kto odpowiedział poprawnie.
Ta, Kurwa.
Łatwo. O.
Aha!
Pieru!
Bagietson! A nie, to nie ba... To Bagietson? Tak, Bagietson.
No ale co no?
Który znany malarz zaprojektował trzy okładki magazynu Vogue?
Malarz, no to jakiś Jan Matejko?
O kurwa, mi, mi skliknęłem. Ja pierdolę.
Dobra, nie wiem kurwa. Wziąłem tego, bo tych dwóch na pewno nie żyło, nie?
Ja wziąłem Picasso.
Poznajmy poprawną odpowiedź.
Tak, kurwa, Picasso.
O,
Jakim kurwa Salvador Dali?
On żył?
Co kurwa?
Co jest strojem sędziego?
Staruch?
Strojem sędziego? No jakaś kurwa ta, nie?
A, wiem!
Ile się, ale się zastanawiacie długo.
Co kurwa?
No jak to?
Kitel chyba.
Też byłeś w sądzie, na starego się rozpierdałeś.
Ty.
Sprawdzić, jak tam wasze odpowiedzi.
To kitel serii? Nie, no dobrze, toga.
Odpowiedzi uczestników idealnie obrazują I Q.
No kitel to w kuchni.
Co to jest cardigan?
To taki lekarski coś.
Chuj mi.
A. Cardigan? Yy, dobra, dobra, ja wiem, ja wiem. To jest kurwa to. Bo ostatnio kurwa coś o tym było.
To jest Chyba kurwa to, ale ja...
Nie wiem.
Ja dałem sweter.
Sprawdźmy, jaka poprawna
To jest chyba sweter, nie? Tak,
Kurwa, dobrze.
To już jest.
Dobrze.
Nie zawsze wszyscy.
No,
Mam tyle punktów co Bagieta.
dawaj Pawłowski, co teraz, nie?
To dobrze, jesteście duetem dobrym.
O!
O kurwa.
Odpowiadacie.
Ja się zgłaszam.
Strzelicie gapę i tracicie punkty.
A, to aby pominąć, kurwa.
Aby się zgłosić, korzystacie z triggera. Lecimy z tym.
Czyli enterem się
Pieróg! W której kategorii czujesz
O,
Tak.
O, Pieróg.
O kurwa, Pierogini?
Ba- Odpowiadasz, Bagieta.
Motoryzacja!
Do setki.
Okej.
Pora
Które z wymienionych paliw nie jest stosowane w samochodach osobowych?
O,
To proste, to proste.
Piotr.
Dobra.
No co kurwa Piotr?
No jak kurwa Piotr?
Eee.
Jak się zgłasza?
Jak się zgłasza?
A, dobra. Sorry.
No dobra, no chyba węgiel, nie?
Ile w przybliżeniu samochodów dziennie produkuje Ferrari?
Dobra, kurwa, napierdalam już teraz.
No, zgłaszajcie się.
Remigiusz!
A, ja nie wiem.
Co jest kurwa? Jak enterem?
Dziennie.
Kurwa, dobra, no to dosyć proste.
Dziennie w chuj mało.
No pewnie tak.
Pełny piętnaście.
No, to proste było.
I to była prawidłowa odpowiedź.
Kurwa, daję takie odpowiedzi.
Napęd X-Drive mogą mieć samochody marki.
No nie ma chuja, że...
A!
Jakim chujem?
No B M W, B M W X-Drive'a mają.
Ja kurwa klikałem, kurwa milion.
Nie, ta kategoria jest do chuja, bo to jest zlagowane. Host ma przewagę.
No to jest zlagowane, no, no a host ma na pewno przewagę.
Ta, na pewno.
Pierwszy samochód zaprojektowany przez Ferdinanda Porsche mógł
No kurwa, no chłopie.
O kuźwa, no zgłaszajcie się. O kurwa.
Pio!
Pio.
O, to ja, o kurwa.
No da.
A kto to jest Pio?
To proste.
No, O, eee, co?
No ja. No i co kurwa, na to. Łapie, to
Pojebie.
To był pierwszy samochód, który
najprostsze.
Posiadał samochód, który jako pierwszy przekroczył sto kilometrów na
z, z setkę jechał.
O kuźwa.
godzinę.
Remigiusz!
No kurwa, przecież duszy na tym M T.
A wiedziałbyś? Wiedziałbyś czy nie?
Parowy, parowy.
Jaka?
Eee, co podpowiadasz?
Cokolwiek.
Co parowy?
Zobaczymy. A ma...
Ale
Kurwa, i chciałem zaznaczyć!
Jakiekolwiek pytanie w naszym programie?
Który słynny kierowca poniósł śmierć w trakcie wyścigu
Oj, to proste.
O,
Kubica.
Proste.
O kuźwa.
Kubica, to Kubica.
W czwartym roku.
No, no chyba... O, Pio!
Pio!
Pio.
No.
No dobra, tu będzie ten.
Chyba Peterson, nie?
ten. No chyba kurwa senna, nie?
Senna, bo co, bo zasnął kurwa za kółkiem?
Widzę brak wiedzy.
W którym roku odbył się pierwszy wyścig samochodowy?
O kuźwa, no nie wiem.
Remigiusz!
Remigiusz.
Boże, jaki spierdolona kurwa.
Zlagowane, kurwa.
No. Eee!
A?
Świetnie!
No co, moi drodzy?
Strzał.
Studi ja studiowałem motoryzację.
Strzelasz.
W którym roku miały miejsce pierwsze motocyklowe mistrzostwa świata?
O, to Bagi będzie wiedział.
No.
Remigiusz!
Jak Enter mi nie działa.
Ale musisz, ty musisz
Motocyklowe troszeczkę...
A motocyklowe
napierdalać.
Troszkę później.
chyba później, nie? Gdzieś w czterdziestym dziewiątym. Ty dobrze powiedziałem.
Halo, halo.
O kurwa.
Czy na pewno wiesz, jakie są zasady tego
Ej, ale ja to zaznaczyłem.
No nie, zaznaczyłeś trzydziesty szósty.
teleturnieju?
Nieprawda.
Oczyszczająca konkurencja.
O kurwa, o nie, zasysanie!
Czas na odkurzacz. Odkurzacz. Możecie nawet wybrać czyje.
Kto szybciej odpowie, ten może zassać komuś punkty.
Dawać liczby.
Liczby zapadają wam w pamięci.
Nie, Ja pierdolę.
Kurwa, nie
No.
Ile gwiazd znajduje się na fladze
O Chłopie, nie.
O kurwa! O kurwa!
E, dobra.
Szybko, szybko.
Eee, nie wiem.
Aha, okej.
X D.
A i dalej zasysa!
Nie wiem, kurwa.
Ile lat żyją płetwale błękitne?
No i jak skąd mam to wiedzieć, kurwa?
No masz liczby, nie?
Jaka zasyska, kurwa, leci!
Zajebiste te liczby.
Jaka zasyska!
Liczba trzynaście w systemie trójkowym.
I skąd mam wiedzieć, kurwa?
No jak to nie wiesz?
Niebieskie, niebieskie, niebieskie. No
Jak kurwa niebieski?
Dobra.
Odkurzacz już ci nie straszny.
Kurwa, no niebieski.
Gramy dalej.
Kurwa, ile punktów?
No oddało ci chyba. E! Kurwa!
Mogę na sobie?
Wysysać.
A nie, nie mogę na sobie.
Ile kropek ma Biedronka siedmiokropka?
No kurwa siedem, nie?
Siedem, siedem.
No jak co to za pytanie, kurwa?
Dobra! Dobra, Bagi, chcesz zarobić trochę punktów?
A, dawaj bagietę, no.
Dawaj!
Dobra!
Jaka jest maksymalna temperatura w stopniach Celsjusza na powierzchni
O kurwa, mać, to niezłe liczby. Miałbyś matma.
Szybko, szybko! Oj,
Kurwa.
Bli, ale blisko. na plusie dał.
jeszcze raz, jeszcze raz!
Z ilu nukleotydów składa się cząsteczka D N A?
Ja, co to za pytania, kurwa?
Czterech, no.
Jak dwunasty, kurwa.
Ile punktów zdobywa koszykarz osobisty?
O, o! To proste!
No, no to wiesz chyba, nie?
Nie!
Cztery. Jak cztery, jak cztery.
Jak cztery!
Ile prac dla Eurysteusza musiał wykonać Herakles?
Jak kurwa cztery.
O kurwa.
Herakles prac, ile no? dwanaście! Kurwa, nie osiem!
Dobra, jesteś kurwą popo, nie? Że zabrałeś bagiecie punkty.
Ile zer ma liczba sekstylion?
Sekstylion?
Cześć.
No to...
Dobrze! Jest!
Radę.
Ale na zero, na zero!
A, na zero.
Zero jest Kasia.
Mózga?
O!
A znowu VYSOTZKY.
To ja?
Cali miał najdłuższy banan na świecie?
No.
Eee, no szesnaście, nie?
szesnaście cali, nie? No chyba nie.
Kurwa mać.
Wysysa, wysysa. Nie no, Papa miał takie pytanko, kurwa.
Z iloma krajami graniczy Portugalia?
Z jednym.
Ta, z jednym, kurwa.
Dobra.
I to była prawidłowa odpowiedź! Punkty wędrują na twoje konto.
A na kogo zasyska?
Dobra, daj da pija.
Pio?
Pierdolę.
Ja.
Dawaj.
Jedna tysięczna to dziesięć do potęgi.
A, to proste, kurwa.
O,
Jak ty, kurwa?
Jak dałeś na plus? No i koniec.
No kurwa, to klikałem jak najszybciej się dało, no byle co.
Błagam.
Pio!
Pio na dnie!
Mi przez ciebie zdjąć program z anteny.
Ale chuj, nie? Da radę.
Pieróg! Siódemeczka.
Pieróg?
Alfons! Numer sześć.
Alfons cicho siedzi, nie? A szóste miejsce jest.
Kleopatra.
Jakim chujem w tym towarzystwie jestem najgłupszy?
Trójeczka. Mózgu!
Mózgu!
Za liderem.
A,
Bo mi się fuksło.
Piotr, to jest to.
No i-
Piotr.
Przeciwników są wściekli, że idzie ci tak dobrze.
Piotr.
Jedziemy dalej.
Dawajcie jakąś ruletkę.
Wysokie stawki.
Ło!
Wina hazardu chyba jeszcze nikomu nie zaszkodziło.
No nikomu przeca, no nikomu.
Kleopatra. Która kategoria
No nie, Kleopatra to na pewno nie weźmie kulinarii, co nie?
Jezus, będzie kuchnia.
Nie, ona stroluje.
Przekonajmy się.
Przyroda.
Przyroda.
No dobra, ja w przyrodę jestem niezły.
Kurwa.
Pora obstawiać, moi królowie hazardu.
Dobra.
Oby fortuna wam sprzyjała.
Wpierdalam się, nie? Za pięćset.
W przewodzie pokarmowym człowieka nie są
O Jezus, kukurydza, to proste. O kurwa, co?
Co to jest za pytanie?
W przewodzie pokarmowym?
Poznajmy poprawną odpowiedź.
Chyba węgle.
Niektórym chyba nie podpasowało to pytanie.
Easy.
E, wyjebało mi!
Witaminy.
I co, ja nie pogram?
Witaminy?
Kiedyś taka piosenka.
Co, ja se, kurwa, nie pogram do chuja?
Ty, i co, i co w końcu, kurwa, było? Witaminy?
Witaminy.
Witaminy.
Kuźwa.
Które z podanych roślin nie mają korzeni?
Dobra.
A to będzie proste.
Kurwa, co?
Zawilce. S.
Kurwa.
No dobra, no chyba, kurwa...
Nie wiem.
Chyba porosty, nie?
Nie
Pora oddzielić prawdziwych graczy od marnych imitacji.
No to porasta na czymś, to bez korzeni do chuja.
No oby.
Luki też dał porosty jak coś.
Jakby to
Luki pięćset.
Miał wiedzieć.
A, no to trochę.
Ja losowo strzelałem.
Prawdziwek, czyli borowik szlachetny, ma od spodu kapelusza.
O kurwa.
Okej, to proste. Yy,
Ej, kurwa! Co to jest za gówno?
Jakie rurki, jakie fałdy?
Dobra.
No kurwa.
A blaszki, tyś widział blaszki.
Nie kurwa.
Rurki ma jak chuj przeca.
Ej,
Sprawdźmy, kto
Co
odpowiedziałem do chuja w końcu?
No, nie może mieć nic innego niż...
Zdania
No!
Rurki, kurwa!
No rurki, a co kurwa?
Rura!
Są rurki kurwa obok siebie.
Który z wymienionych owoców nie jest cytrusem.
Dobra, to proste na pewno.
Kurwa, to gąbka, nie?
Cytrus, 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 to nie jest cytrus do chuja.
No nie ma opcji, że ktoś tu pojebie, nie?
No nie ma chuja, nie? Dobra, każdy trafił.
Te barany. Może to i dobrze.
Bomby, kurwa. No nie.
Każdy dał pięćset punktów?
Okej, chyba to pytanie było
Nie.
Pieróg dał dwieście pięćdziesiąt.
Nie no, kurwa, mać.
Ja oszczędnie jadę.
Dobra, dawaj pięćset.
Jesteście w stanie zaryzykować.
Do mikroelementów zalicza się.
O kurwa.
Nie.
O kurwa.
Chuj.
Czas sprawdzić, jak tam wasze odpowiedzi.
Tata jak łysy, no to kurwa chyba by dobrze, no nie? Tam z siłowni.
Jest kurwa!
Nie, żelazo, kurwa.
Jest!
Pierwszą będę nazywał połową.
Dobra. Co tam szmaty na dole tabeli?
Potas.
Jak nazywa się część włosa, która znajduje się w skórze?
Nie no, to proste kurwa.
Okej.
Czosnek. Bo ryje ci czosnek, nie? Beret.
Korzeń, korzeń.
Żeby nie uszkodzić na jeden milimetr.
No.
Brawa dla was!
Dobra.
W tym programie rodzą się nowe legendy.
Na jak?
Dzięki.
Gotowi na jeszcze większą dawkę?
No.
Na jak? Dajcie mi go.
No, jak? Trzeba się odkuć.
Teraz konkurencja pół na pół.
Pół na pół?
Zmieńmy zasady.
A, to fajne, to na zapadnie wchodzisz.
Do każdego pytania ujrzycie tylko dwie odpowiedzi.
O X.
Ale uwaga,
Metinie.
No.
jedna zła odpowiedź i runda się dla was kończy.
O,
Inną nazwą witaminy B sześć jest
B cztery.
Nie. O kurwa!
Chuj, idę za wami, nie?
Nie poszedłem nigdzie!
Mam nadzieję, że...
Nie!
Kuźwa!
To najgorsza odpowiedź w tej rundzie.
Fizyk, no nie?
Ja pierdolę, to B dwanaście była chuj!
No i kurwa koniec rundy dla mnie.
Obraz Mona Lisy przez kilka lat wisiał w sypialni.
No jak to kurwa? Napoleona, nie?
No wypierdalać, no suwać dupę.
Chyba Abrahama, no nie?
Nie wiem.
Nie no kurwa, jak Abrahama Lincolna.
Kleopatra. No to trzymaj się, miłego lotu.
Oj.
Koniki morskie są.
O, to proste. No.
No nie ma opcji, kurwa, chyba, że owadem, nie?
Nie no, Luken, kurwa!
Pio!
Kurwa, się zastanawiałem, czy bejtuję.
Idziesz własną drogą. Trzymaj.
Kurwa misklik.
Czego nie można robić w Kanadzie, gdy pada deszcz?
O, to było, to ja pamiętam, no, to jest mega ciekawe, nie?
No to lewo, lewo, lewo jak coś, lewo.
Jak przyjebiemy to wszyscy, nie?
X D.
Jaką częścią ciała uderza Mario w klocki ze znakami zapytania?
Nogą.
No kurwa, ręką, nie? Akurat rękę trzyma do góry, rękę do góry trzyma, kurwa.
Ręką, ręką. No, rę-
Oj,
Ręką, ręką.
Co jest kurwa? No nie poszło mi!
Najgorsza odpowiedź w tej
Mówiłem, że ręką, kurwa, bo jak skacze, to ma rękę do góry.
No kurwa byłem na ręce i mi nie poszło!
Ja pierdolę, co?
Wiecie co?
Kuźwa, tyle punktów w pizdę!
Jazda na platformę, zagra...
O kuźwa!
Nie no kurwa, to chyba tutaj.
Teraz pierwsze w pizdę i...
Nie, to chyba tu, nie?
Aha, nie poszło mi!
No kurwa!
Kurwa!
Uczestników idealnie obrazują ich I Q.
Wreszcie może jakaś odkutka.
Grupa wysp wulkanicznych z bujną roślinnością i wspaniałymi górami to...
No co, Seszele kurwa.
Kurwa, to jak coś to wszyscy odpadniemy. Dałbym markizy. Kurwa, nie mogłem dać markizy, ja pierdolę.
No tak. Dlaczego mnie to nie dziwi?
Na Seszelach nie ma żadnych gór chyba.
Kurwa, ile punktów?
Kurwa, za
Co?
sześć dwieście, pozdro.
Nie no, kurwa.
No i chuj, dobra, finał.
Ogień, emocje i wybuchy. To właśnie Brain Show.
Finał.
Ja pierdolę, mogłem kurwa się odbić wreszcie.
Dobra. Oho, ale zesrani wszyscy, nie? A ten Pawłowski się cieszy.
To na co czekaliśmy. Wielki finał!
Yeah! Jest jakiś pierdolnięty.
No.
Rafał Brzozowski.
Co to jest?
No H P.
Za dobrą odpowiedź możecie trafić przeciwnika.
Dobra, gramy next jak coś.
Za złą sami oberwiecie.
No tak, no tak.
Czas wyłonić
To jak chcecie dać kamersony?
robota.
Jak ktoś chce?
To po grze.
Największy pancernik drugiej wojny światowej to...
O! O kurwa.
Chłopie, że wy tak jakby... Ja kurwa!
Jak ja lubię złe odpowiedzi.
No chyba nie.
Mogę sobie
A, bo to się liczy, kto pierwszy odpowie, tak?
No tak, tak.
Zajebiście.
Aha, to X D.
Który z modeli karabinów jest produkcją rosyjską?
O
Co to za pytania?
Kurwa, szybszy był.
Okej, nie?
A mać, no chciałem kliknąć.
Bezbłędnie. A teraz najlepszy moment. Pora przybliżyć kogoś do kąpieli.
No, ej, nie we mnie, no. Ty kurwo!
No to kurwa. No bo nie odpowiedziałeś, kurwa, no to się naucz.
O ty, ale inny w ogóle nie Dobra, kurwa.
Się barometru.
Kurwo jebana.
Nie zdążyłem.
Piotr, dobrze.
Szmato pierdolona.
W nagrodę możesz komuś przyłożyć.
<laughs> Nie we mnie, no kurwa.
No kurwa się naucz, nie?
Na ratunek przybywa pytanie ratunkowe.
O, hapeczki, hapeczki.
Kto chce zostać dłużej w programie?
Ja chcę.
Bukmacher to osoba, która...
Kurwa!
Dobra.
Aha, bo ty się zgłaszasz!
No nie działa enter.
Ja nie wiedziałem, że się zgłaszasz!
Nie, kurwa, chodź na pierwszeństwo.
Eee, dobra.
I o to chodzi.
Plus dwadzieścia.
Łap jeszcze trochę energii.
On jak chce kurwa zagłosować, zawsze zagłosuje.
Ciężar do ćwiczeń w postaci kuli z pałonkowatą rączką nazywa się.
Tym kurwa?
Kurwa. No kettlebell.
Kto to?
To jest domino, nie?
Suchar, suchar.
No kurwa, no gościu, no.
Teraz minus trzydzieści H P.
Przykręcamy śrubę. Teraz strzały zabierają więcej energii.
Ja pierdolę. Pija, jesteśmy w pisie.
Napływ ludzi na dane terytorium to...
Kuźwa.
Nie!
No nie da się.
Jest!
Już.
Co chuj?
Pojebałem się.
Nie zabijaj, kurwo!
Mam nadzieję, że umie pływać.
Insektycydy zwalczają.
O ja pierdolę.
Obyś przepierdolił, nie?
Chyba owady, nie? Ale... Tak. Ty dobra, pająk to nie owad, kurwa?
Remigiusz! Świetnie! Wybierz ofiarę!
No przecież ja to kurwa... Jak to jest możliwe, kurwa?
Iwo! Co za pech! Idziesz na dno!
Jak nazywa się przenośny namiot Mongołów?
Pieróg!
Oho, no ciekawe. No.
No to, co to?
Jak się nazywa Bagi?
Iglo. Iglo, iglo, iglo!
Jurta jak chuj.
Świetnie!
O!
Energia trafia na twoje konto.
Duchy nie gadają.
Skąd, skąd wiedziałeś, Bagi?
A, duchy nie gadają.
Ja wiedziałem, bo Big Mam to jest stojące już.
Dużo przeklinający
Co?
Kurwa.
Kurwa.
Prawy, lewy, a enter zaznaczasz.
O! Aha, jakiś beef z Bagim?
Bagietę?
Aha.
Nie, po prostu mam...
O, minus czterdzieści teraz.
Podkręcamy tempo. Obrażenia
Jak nazywa się zmyślone przez artystów nazwisko podawane w miejsce prawdziwego?
To proste, pseudonim.
No!
Mi się nawet odpowiedzi nie wy wyświetliły.
Dobrze, w nagrodę możesz komuś przyłożyć.
No bo chłop ma przewagę, ewidentnie, kurwa.
Dobra, kuśwa, nie?
Człowiek.
Ty kto to jest? A to mózgu.
Ja.
To mózgu.
Nie, proszę, nie rób mi tego.
No jeden ma za dużo H P ewidentnie, nie?
Jeden ma za dużo, no.
Dobra, na dwójkę, nie?
No to nie
Niech żyje na krawędzi.
Uważaj na siebie.
Niech żyje na krawędzi.
Co, co nie we mnie? Oj, kurwa, dobrze odpowiadam teraz, nie?
A ty żeś strzeliła.
Już mam target.
Jak nazywa się część w rowerze, do której jest zamocowane siodełko?
A ty czemu nie strzeliłeś w Remka, kurwa, który ma najwięcej, a powiedziałeś, że Bagi ma za dużo.
Właśnie.
O Brak wiedzy
Jak to nie rama, kurwa?
No rama, ramą to
musi zaboleć.
Sztyca za...
Ta sztyca, kurwa.
ty-
Oj chuj, to ja wypierdalam, nie?
Życie na krawędzi.
Kakaraka.
Najsłynniejszym polskim dywizjonem wchodzącym w skład R A F był ten o numerze.
O!
Pieróg!
<laughs> No to Bagi.
Było słychać to.
A no tak! No tak, kurwa, przecież jest taka ulica.
A, no tak. Okej.
Rządzisz!
Tak, no tak.
Trzymaj więcej energii!
No tak, kurwa.
Tak.
No Rabagietson to jest jakiś...
Podanych wyrazów nie jest nazwą ery?
No kurwa, Triceratops.
Co nie we mnie?
Nie.
No a co nie we mnie? Dużo masz życia.
Nie we mnie, Remek, bo on we mnie z kamerą.
Aha, co to za wytłumaczenie?
Ja ciebie nie strzeliłam.
Podziękujmy zawodnikowi gromkimi brawami!
Alfons zbyt kurwia, nie?
Albo jednak nie zasłużył.
Bramkę brawa dla ciebie, Dejvid.
Dobra, ten argument był trafny, no.
Powrót do przestępstwa nazywamy.
O kurwa. No tak, no recydywa, nie?
Remigiusz!
Za fugi.
Ogi, kurwa!
No to podrasowuję Gnata.
O kurwa.
O kurwa.
Które miasto nazywane jest miastem Beatlesów?
Kurwa, podrasowanie Gnata.
Beatlesów?
O, kurwa, nie chcę ryzykować.
Ja też nie.
No jakbym dał też.
Pieróg!
O,
Nie pozostawiasz mi wyboru.
A, ja bym dał Licy, nie? A to, a to...
Ja też bym dał licy.
Pieróg!
O kurwa.
Uważaj, rozgrywka może się zaraz dla ciebie skończyć.
Pieróg jak dostał.
Duże petardy hukowe to.
No co jest Niemożliwe, że on ma wcześniej odpowiedzi.
No jak ten enter działa?
Host.
Uwaga, no to chyba... Bum bumy, nie?
Dobrze, zyskujesz dodatkową energię.
Jebany.
Achtung!
Która z postaci komiksowych jest samotnym kowbojem?
O!
Lucky Luke! Kurwa, ale jak to tak szybko? Oj.
Halo.
No strzelaj no!
Okej.
Mózgu! Uważaj na siebie.
Mózgu.
Jeden fałszywy ruch i spadasz.
Jakim elementem architektonicznym jest gargulec?
Okej.
No myślałem, że ktoś inny odpowie, nie?
Źle. Dobrze? Tak?
Dobrze, kurwa.
Piotr, Świetnie! Wybierz ofiarę.
Rynienka. No dobra, to żeby podkręcić atmosferę, to co?
Ja
My nie, nie mieszkamy razem, nie?
Ale, ale czemu we mnie, a nie... Aj!
Kleopatra! Ty chyba lubisz życie na krawędzi.
Bo my na ryby jeździmy.
Właśnie, <laughs> na ryby jeździmy, no tak.
Które z imion nie należy do żadnego z braci Marx?
O kurwa, no to jest kurwa chyba Buster, nie?
O jebie.
O kurwa!
Lol.
Pieróg! Bezbłędnie. A teraz najlepszy moment.
Pieróg.
Dobra, wy, wypierdalaj kogoś, wypierdalaj kogoś z mapy.
jest? Pierogini! E, no co, ja ci z bagi nie zrobiłem, nie?
Może
Tego co na...
Tak właśnie kończą ci, którym marno odpowiadanie na pytania.
Bo mnie... Bo mnie wyjebałeś za pierwszym razem!
Aha,
To prawda.
<laughs> Bez kitu! Jak pamięta, jak pamięta!
Ale pamięć.
Stawka rośnie.
sześćdziesiąt procent.
Teraz dopiero poczujecie moc tej broni.
No.
Baryłka ropy naftowej to około.
O, to łatwe.
No kurwa nie!
Dobra, poczekaj, bo nie wiem, czy pamiętam. Eee... O kurwa!
Ty pamiętasz coś takiego?
Chyba tyle.
Źle!
No i...
No to strzelam.
Ja to nie.
Ja pierdolę, ty! Ja myślałem, że to w innym podają, to kurwa w decymetrach sześciennych.
A ile? A ile, kurwa?
Kto to jest barista?
Okej. Eee... Kurwa, no...
Kurwa, a ja enter klikam, stary.
do góry, do góry, nie?
A ja enter napierdalam, żeby się zgłosić.
A to mózgu.
Dobra odpowiedź.
Dobra, ee...
Strzel sobie
Nie mogłem znaleźć, że parzy, parzenia kawy, nie?
Rzucaj bagietę.
Nie no, dla zaostrzenia.
Aha.
O kurwa.
Nie, ciekawie było.
Okej,
Porówno.
Ciekawie.
Okej.
Porówno.
No.
Jak nazywał się przyjaciel i pomocnik Sherlocka Holmesa?
O kuźwa.
O kurwa, jakie proste.
No Waters, Watson chyba, nie? No tak, tak, Watson.
Dobra, ale ja cię nie wyeliminowałem.
Świetnie!
No ale wy- wyjebałeś, więc się pierdol, nie?
No ale raz, raz!
Pierdol się!
Ja pierdolę, Bagi to wygra, nie? Ja kurwa w to wierzę.
Trzymałeś się długo, no nie? Trzymałeś się długo, kurwa, Remsu.
Nie, gdzie ja, kurwa?
No a kto? Jak nie ty?
Panowie, panowie, pamiętajcie, ja was nie wyjebałem.
Kolor powstanie przez zmieszanie koloru niebieskiego z czerwonym.
Okej.
Yy... Ja nie wiem.
Fioletowy.
Ładuj go, kurwa.
Proszę! <laughs> Ja cię nie wyjebałem!
Kurwa, że...
Dobra, wielki pojedynek, kurwa, z Bagim, jeden na jeden.
Pierdolony frajer.
Gromkimi brawami! Albo...
Jeden na jeden z Bagim, nie? No nie ma chuja.
O kurwa!
Hapeki, hapeki!
Jeszcze nie wszystko stracone. Pytanie ratunkowe,
Zgłaszaj się od razu, Bagieta, od razu.
Japoński nalot na amerykańską bazę floty Pacyfiku, który wciągnął Stany Zjednoczone do drugiej wojny światowej.
Nie! No
Mo, ale może źle odpowie, może źle odpowie.
No.
Nie no, nie ma opcji, że źle odpowie.
No, nie ma chuja, że tego nie zgadniesz.
Rządzisz!
A.
No ja tam byłem.
Trzymaj więcej energii.
Ale jak...
Ile globu ziemskiego?
Kurwa, nie ma siedemdziesiąt procent tutaj?
Dobra. No ciekawe, ile to może być?
E, Bagieta, jak nie odpowiesz, jak nikt nie odpowie, to odpadasz, jak coś.
Chyba sześć, no nie?
Dobrze.
Kurwa!
Pieróg! Bezbłędnie. A teraz najlepszy moment.
Okej, z czatu to wziął jak coś.
Pora przybliżyć kogoś do kąpieli.
No.
Nie, nie czytam czatu! Nie mam czatu włączonego.
A na pewno osiem sekund żeś się zastanawiał, ta.
Dobra,
Jak nazywał się zwarty oddział piechoty greckiej?
Nie mam czatu włączonego.
O kurwa! Chyba...
Remis będziecie mieć.
Mi się wydaje, że falanga, nie?
No i...
Ja! Bagi wygrał! No way!
Bagieta!
Najmądrzejszy z Xi! Ja pierdolę! Bagietson! Brawa, brawa dla Bagiety!
Ej, co, jestem top trzy?
Brawa dla Bagiety!
Nie.
Pieróg!
Wygrałem!
Co za...
Wygrał, wygrał! Wielki fuga!
Zwycięzcą!
Jeszcze raz.
Rewanż.
No rewanż!
Mamy jakieś minutkę, żeby siku zrobić, czy nie?
Mamy, mamy, ja też idę, ja też idę siku,
To od razu pójdzie start.
Tak.
nie?